Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szczypson i jest dzisiaj ze mną David, dokładnie tam jak widzicie.
Dzień dobry!
Witamy, witamy bardzo serdecznie. Nowa seria na kanale Szczypson Plus. Przepraszam, wracam do was po 3 dniach przerwy, ponieważ był... O kurczę, atakują nas! Atakują nas, David.
Atak, atak, atak.
Dawaj, lej ich, lej ich.
Bronimy, bronimy się.
Wracamy po 3 dniach przerwy, ponieważ byłem zajęty kanałem na Gamesie moim, ponieważ tam się pojawiają fajne odcinki, więc koniecznie wbijajcie na Gamesa.
Dobra.
Teraz jest szkoła i co jest jeszcze? Jest, ja tam robię z Wojtkiem, z Wojtinim, do którego też tam zapraszam oczywiście, bo on fajne filmy tworzy. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, to jest seria, którą tworzę z Davikiem, więc w opisie macie link do playlisty, w której macie wszystkie odcinki od Dave'a i ode mnie tam po kolei. Robimy na zmianę te odcinki, jeden odcinek u mnie, drugi odcinek u Dave'a, przez co możecie być... O kurczę, jak się rozsypała kasa. Możecie przez tą playlistę oglądać po prostu wszystkie odcinki z tej gry, bo będziemy robić na zmianę, więc to, żeby być w fabule, musicie, wiesz, kontynuować, nie? Musicie i tu, i tu. Więc jeżeli ktoś nie oglądał u Dave'a odcinka, to koniecznie powinien to teraz zrobić. Dobra, stary, ja to chyba muszę tymi bumerangami w to trzepnąć. Dobra, patrz.
Tak. Właśnie teraz patrzę.
Pum, pum.
Tak jest, idziemy, idziemy.
Dobra, kozak fest. Dobra, klepiemy teraz tych Eskimosów.
Let's go.
Ty no, sam ich porobiłem.
Oj, sorki, że trochę przesadziłem.
Co ty robisz?
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba tutaj... Coś tu można zrobić?
O, co ja zrobiłem?
Nie, nie.
Patrz, patrz, patrz!
Poka?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak już.
O, widziałeś?
Wow!
Widziałeś to?
Jak?
No nie wiem, ale kurczę, jestem dobry.
Jaki akrobata!
Patrz, patrz go, biorę. Idę z nim. Do widzenia. Patra nim rzucę.
Jezus. Ulala, no to się coraz...
<laughs> Biorę serce, biorę serce. A nie mogę, bo mam pełne. Ty nie masz pełnych serc, powinieneś pójść po serce jakieś. Zbieraj serca, zbieraj serca.
Bra, zbieram. Dobra, mam.
O, tu trzeba poukładać.
Ej, buduję ci... O, czekaj, bo mi biją.
Dobra, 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 dobra. Klepię ich tutaj, buduj, buduj, buduj.
Dobra, mamy to. A ja buduję, buduję, buduję. To jest dla ciebie coś, patrz, może się zmienić tutaj.
Dobra, dobra, już. O kurczę, oni wychodzą z wozu, dlaczego ich tam jest tyle?
Wow! Trzeba zniszczyć ten wóz jakoś, ale się nie da.
Nie widać tam nic, dobra. Stary, co to ja mam za...
Jaki płetwonurek.
Pa, jakie mam płetwy! Co jest grane? Czekaj, co ja mogę z tym zrobić?
Jak ty głośno chodzisz w ogóle?
O, tu trzeba coś zbudować. A to jest kolejny jakiś taki...
Buduję, buduję, buduję.
Kurczę, no nie wytrzymam. Pa, znowu go tak obróciłem jakoś śmiesznie. Dlaczego jestem taki potężny? I rzut!
Nie mam pojęcia. O, tutaj coś można...
<laughs> Coś pięknego. A może...
Tutaj się skacze?
O.
O, patrz, bomba!
Dobra, rozwaliłeś ich wóz. Brawo, brawo.
Wow. Let's go. Ej, to drugi też się tak da, bo tu jest drugi chyba, tak?
Tak, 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 tak.
O.
Dawaj, skacz na nim.
Bo tutaj też to zbudowaliśmy. O. Lecimy z tematem, pompujemy gumę balonową. I cyk, chłopaków. Pyk.
Dobrze, dobrze, nie mam już problemu z nimi. Superancko. Tylko teraz, stary, potrzebujemy... Czekaj, tam jest coś, widzisz?
Wykorzystać twoją moc. A no, czekaj, to możesz wejść?
A, to jakby dźwignię zrobiłem. A, i patrz, chyba tu mogę wykorzystać swoją moc.
Nie. Po tym, no, po tym.
Czekaj. Wow!
Ja.
Normalnie po ścianie magnetyczny hop ze mnie.
Fajnie.
A, musimy to równocześnie zrobić, stary, chodź.
Dobra, odpalaj. Idę, idę, idę. Gotowy?
Tak?
Cyk.
Kurde, współpraca, współpraca, pamiętajcie widzowie, współpraca najważniejsze.
Mamy. Lecimy. Lecimy z tematem. Dobrze, i cyk, do przejścia.
To tu? Dobra. Superancko, dobra. Ej, ale tu jest chłodnia, chłodnia, chłodnia.
Ło, jak to jest zimno. Musi być giga zimno w tym miejscu.
O, tu będzie coś budowane dla ciebie.
O, no, tak właśnie też patrzę. O, zobaczmy. A ty już mi budujesz, dobrze, dziękuję bardzo serdecznie.
Tak, tak, tak. Budowanko. Ty, a tu coś...
O ja, patrz co ja mam jetpacka chyba. Patrz, ja mogę latać.
Co? Tu też coś mogę zbudować.
Ja. Czekaj, czekaj, czekaj.
A, to jest... Czekaj, ja to muszę pchać.
A, i tu jakiś lód się zrobił na dół, ale to na dół.
A, spadłem!
Puścik, nie.
<laughs> Czekaj, wracam.
Zrób ten lód na dół, zrób lód na dół, a ja to muszę chyba przelecieć wtedy, poczekaj. To mi się wydaje. Okej. O, no i to jest współpraca. Dobra, ja tutaj ich zniszczę.
Dobra, dobra.
I zaraz ci robię tutaj przejście.
Ale czekaj. No, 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 no.
Nie, już możesz to puścić chyba. Bo teraz...
No nie, bo to chyba wróci.
Czekaj. Nie, mościk się zrobi. Spróbuj iść, spróbuj puścić. O, widzisz, zatrzymało się, dobra.
A, okej. Dobra. Kurde, jak ja chodzę, bo jakie mam płetwy. Coś pięknego.
Czekaj, tutaj trzeba zrobić ten znowu.
Ty, a czekaj, to ja mu to muszę rzucić. A ty też możesz.
Cyk! Ja, jaka podwójna moc.
Co jest grane? Nie wiedziałem, że ty też możesz takie rzeczy robić.
Dawaj, budujemy, lecimy, lecimy. O, zbuduj drugi. Dobra, ja tutaj.
Kurde, jak to się buduje?
No, kurczę, ała!
A, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Ała! Boli mnie teraz dom przez ciebie. Dobra, idziemy tutaj.
<laughs> O, tu co?
Wskakuj.
A, czekaj, nie mogę wskoczyć.
Wskakuj. O, co się zrobiło? Ale jaki glutek, jak to jest lód.
Ej, to jest... Mi się wydaje, że to jest fabryka lodów, nie?
No, też mi się to właśnie wydaje. Jaki ślizg.
Wow, prawie spadłem! Ja nie spodziewałem się takiego przebiegu zdarzeń.
<laughs> Jezu, co się dzieje? O, możesz tutaj wejść teraz, możesz wejść. Ja nie mogę niestety.
Tak, tak, tak.
To dawaj, Tostmeister, dawaj na górę.
Normalnie, chłopie, wskakuję po tym. Wskakuję, normalnie. Pa, będę ci teraz budował.
O, i buduj jeszcze raz dla mnie, o. Tak jest, lecimy, współpraca, to jest to. Do góry.
A, to się nazywa porządny...
Pyk.
Pa, strzela do mnie!
O, trzeba ich zniszczyć, poczekaj.
Wow, wow, wow.
Lecę na niego! Dobra, załatwiony. Kolego, do kogo ty podjeżdżasz?
Kurde, pa, sam na czterech, nie mają szans. Zero podjazdów.
Ej, patrz, tutaj musisz po takim slalomie iść, tak jakby, zobacz.
Co ty gadasz?
Ja, jakie fajne.
<laughs>
Ale se chodzi chłop.
Co jest grane?
Dawaj, tu, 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 tu.
Pa, normalnie. A mogę ściąć zakręt? Czekaj, ścinam zakręt. Normalnie, ściąłem zakręt.
A.
Ty, przez chwilę myślałem, że spadnę.
Ale jak ty w ogóle śmiesznie chodzisz?
Dobra, tu wchodzę.
Coś tam u góry musisz zrobić.
A, no nie.
Nie!
O!
O, dobra, tyle dobrze. Spróbuj wskoczyć na to wyższe od razu.
Uuu.
Albo nie, dobra, lepiej nie ryzykuj.
Nie, no boję się, boję się. Wiesz co, nie byłem dobry z grawitacji.
O, i teraz wejdź. O!
Dobra. I teraz co ja tu mam zrobić?
Musisz coś zniszczyć chyba.
Muszę to rozwalić? A, i budujenie, budowanko. Czekaj, ja...
Budować.
Na czym się tu buduje? Co jest? A, dobra.
O, masz budowanko. To drugie też z przodu musisz zbudować, tak.
A, i to też. Czekaj, czekaj, bo nie mogę tam wejść. Dobra, tu budowanko, budowanko.
I teraz muszę to przepchnąć, z tego co rozumiem. I co to da?
Nie wiem. O!
Żebyś mógł znowu zbudować.
Ale mamy teraz most.
Nie!
A nie, ruchomy.
<laughs> Uciekł nam most! Dlaczego?
Ale wróci?
Najgorzej. No tak, wrócił.
O Jezus, ja latam.
Ale ty masz fajne to latanko. Podoba mi się.
Lecimy z tematem. Tutaj znowu musisz wejść.
O, czekaj.
Robota dla ciebie. Dum. Dum.
Podoba mi się to, podoba mi się. Wow, prawie przeskoczyłem to.
Pyk. I wchodzimy do środeczka.
Superancko. No, o kurczę, znowu oponenty, oponenty.
O! Eskimosi. Tutaj trzeba przejść, ale tutaj jakieś lody znowu. Nie, to gaz jakiś tutaj wycieka.
Musisz to przelecieć chyba.
Czekaj. I ziu.
Ja już myślałem, że ty nie dolecisz.
No ja też właśnie. Czekaj, co to robi? Nie, to nie tak chyba. Poczekaj, muszę ci coś... A, wiem co. To poleci do ciebie. O, właśnie.
A, kurczę, dobre, dobre.
A.
Ty to masz łeb, Dejwik, ja ci powiem.
Nie. <laughs> Teraz to muszę puścić w drugą stronę, popatrz, tak?
Dawaj, wciągaj mnie.
O! <laughs> Jak leci sobie chłop na lince. Dawaj.
Wow.
Jak się zatrzymałeś w ogóle na ścianie, co jest?
No nie? Dobry jestem. Czekaj, to można rozwalić. A nie.
Ała!
A przepraszam!
Jezus święty! <laughs> Jak ja się kręcę.
O kurczę, okej, dobra.
O, skakuj.
I teraz ja tu muszę wskoczyć na to.
Współpraca, to jest to.
To jest to.
Lecimy.
Brakowało mi takiej gry.
<laughs> Oj, tu spada, uważaj! Nie! Zginąłem.
Ale się z Dejwik rozsypałeś.
Kurczę, bo to ciężko z tymi skrzydłami tak wyliczyć to. Dobra, dawaj.
To można Nie!
Zjeżdżamy. O, jaki zjazd.
Nie trafiłem se w to.
Czekaj, ci to odpalę, może będzie łatwiej.
Nie, no, już sobie zjechałem.
Dobra. O ja, patrz co mam!
Dawaj, mrusik.
Jaki zamrażacz! Ale co dalej?
Czekaj, czekaj. Co ja zrobiłem?
Czekaj.
A, dobra.
A ja wiem, co trzeba... O, właśnie, idź, wskakuj na to, tościor.
Nie, no spadłem za to. Czaisz bazę? Ja nie wiedziałem, że tam jest dziura.
Nie gadaj. Czekaj, ja to muszę chyba cały czas zamrażać, dawaj.
Ty, ale mnie nie zabroś. No, mówię.
Nie!
<laughs>
Ale odwrócisz się, prawda?
Nie wiem.
Idę ci na ratunek! O, dobra, odwróciłeś.
Dobra, odwróciłem się.
Spoko. Nie, spadłem! Nie! Chyba mało pieniążków.
A, czekaj, to nie tak. To ty tam musisz być, a ja muszę tu na górę.
Tutaj. Dobra.
Dobra, poczekaj, muszę ich sklepać. Pa, rzucam nim poza.
<laughs> Dawaj guziczek.
Kurczę, nie udało mi się.
O, jadymy!
Ale wystrzelony do góry. Ej, jak ja, co jest?
Dobra.
A ja zostałem. A nie, ja też mogę.
Czekaj, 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 właśnie teraz się muszę... Nie, czekaj.
A, jestem. <laughs> Dzień dobry.
Jak to się stało?
<laughs> Nie wiem.
Dawaj. Na jedno, na drugie.
No kurczę, co jest? Mam takie duże płetwy, że nie mogę na nim hustać.
Nic się nie stało.
Super. <laughs>
Ała! Co dym.
Czekaj, to chyba trzeba dopchać, nie?
Tak, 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 dawaj, we dwóch współpraca.
Pa, współpraca.
<laughs> Oj, co teraz?
No i teraz.
Oj, tutaj sobie wchodzimy, dobra, lecimy.
Dobra, superancko.
Mamy...
Oj, chyba Palionik wbił się na odcinek.
O nie, dzień dobry.
Paweł!
Paweł.
Gramy w Lego!
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdro.
Kto kręci teraz, Dawid?
Ja kręcę.
Da, Szczypson. A do Dawida już nagraliście?
Tak.
Tak, tak.
Jak wam się gra w kloceczki?
Super się nam gra, super się nam gra.
Pięknie.
Ja wam nie przeszkadzam.
A teraz mamy jakiegoś bossa, dawaj go też.
Ty, tak, to jest boss.
Dobra, dobra.
Ty, zamroził cię. Czekaj, walę go, walę go na łeb, walę go na łeb.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Biorę go, a nie, nie mogę go tak zabrać jak tamtych.
Ale nie, nie da się go rozwalić. On jest za... A nie, da się. Ej, ucieka gdzieś.
Ty. Dobra, uciekł, uciekł. Dobra, sklepaliśmy go trochę.
Jaki skok.
Dlaczego on robi takie potężne skoki, a my nie możemy? Dobra, trzeba coś zbudować, no.
Trzeba zbudować. Nam ewidentnie sugeruje, że coś trzeba zbudować.
Czekaj, walę ich na mordę.
Możesz mnie osłania.
O, no nie, no przepraszam, tamtego zabiłem, a tym, o tym, <laughs> przepraszam, że ja ci bombę sprzedałem.
Trzeba. Jeszcze liścia, jeszcze. Tutaj to się robi, a znowu bombę.
Dobra, uwaga, tak, skacz, ja zbieram monety.
Nie, dobra. Bomba leci!
Dobrze, rozwalone, rozwalone, brawo, gratuluję.
A, let's go! Dawaj go, dawaj go. Zszedł. Cześć, oj. <laughs>
To się nazywa porządna rozgrywka.
Ała, zginąłem od razu, mam zero pieniędzy już w ogóle.
Dojechali nas.
Dawaj go teraz. Tak jest, lecimy. Jeszcze raz mu możemy chyba hita sprzedać, tak?
Tak, chyba ta.
O, dałem mu jeszcze raz, dobra. Ma dwa ostatnie serduszka.
Dobra, ucieka znowu. Znowu skoczył tak potężnie. Co on tym razem uruchomi?
Cyk, guzik.
Oj, to dobre, dobre, dobre to jest.
Ale na to się da wskoczyć, on nie jest inteligentny. Dobra, ja biorę to lewe, ty na prawe. A nie, nie mogę, no.
Ale ty nie dasz rady.
No faktycznie.
Ja muszę to zrobić, to ty mnie osłaniaj, ty mnie osłaniaj.
Skąd mi się zrobiłem? Dobra.
Ty, wpadłem sobie w kisiel.
Oj, to się ktoś...
No nie, dlaczego?
Drugi raz. Ciężki skok widzę to dla ciebie. Dobrze.
Dobra.
Wow!
Buduj, buduj, budowanko, budowanko, kolego. Ale skok zrobiłem, widziałeś to?
Buduj, buduj, buduj. Mnie atakuje, ziomeczki mnie atakują. Ewidentnie coś do mnie mają, ale nie wiem co takiego. Dobra, ja buduję, ty tam skacz, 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 skacz.
Wow, udało mi się, dobra, już jestem mistrzem w skakaniu po kiślu. <laughs>
Piękna sprawa. Dobra, i teraz ja tych zniszczę, a ty tam buduj drugie. Tutaj się zajmę koleżkami.
Dobra, dobra.
Cyk go na plecy. I dawaj, suniemy z tym.
O.
Lecimy to Spacer.
Dawaj, dawaj, pchamy, pchamy. Ty, ale to jest nielogiczne, że on tak stoi.
Lecimy.
Powinien nas atakować teraz. Powinno być trudniej.
Prawda, prawda. O, bomba!
Pa. Lodem dostanie w łeb. Ty, i teraz patrz.
Teraz ty, dociśnij, dociśnij twoje, bo nie jest dociśnięte.
A, ja nie docisnąłem.
Tak.
Kurde, ej, lagi.
No, prawda, coś kurde tutaj. No, dociśnij to środek.
Wymagająca gra.
O, leci druga bomba, na niego. Pyk.
Ale dostał petardę.
Bomba, bomba.
Nie no, chłop powinien już nie wstać.
Oj, ja tu cały czas przesuwałem, co jest? Dobra, idę ci pomóc z nim.
A, goni mnie, goni mnie.
Wolę go.
A czemu on swoich nie może zamrozić? Bo co, bo kurtki mają?
<laughs> Możliwe. A jak mnie sklepał!
Jest!
Tak jest, Davik.
Zniszczony?
Tak jest, Davik. Porobiliśmy to.
Cyk, bumerang. Na plecy go wywalił.
Co jest?
Już nie odbija. <laughs>
Chłop, jaki jetpack dostał. I jak wywalił pod nas.
O, dawać go, brać go, brać go, brać go, brać go.
Ty, mogę go zdeptać tą płetwą moją? A on co?
Ej. Ale czemu oni się nim nie zajmą? Przecież nie jest zły. No właśnie. Cześć, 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 ale moi drodzy, przeserdecznie wszystkich witam na kolejnym odcinku z Lego Batmana. Poprzedni odcinek bardzo wam się spodobał i też poprzedni odcinek, czyli drugi, macie na kanale Szczypsona Plus, który właśnie teraz wam się wyświetla w karcie, więc wbijajcie, kto nie widział poprzedniego epizodu. Dzisiaj jest odcinek trzeci.